Nawet całkiem wygodnie się na tym aucie opiera. Można nawet tak. Jest jakiś plus, można się na nim wygodnie wyłożyć. Witam w nowym odcinku Qpi MotoFAN, Qpi testuje. Dzisiaj na warsztat wjechał Tiguan. Pierwszy Volkswagen w naszym programie. Od razu dwa zero, dwieście koni, T S I, napęd na cztery koła. Wszyscy wiemy, że, że auta są nowe, jak je bierzemy z salonu. Wszystko w nich gra, nic nie trzeszczy, nic nie stuka, nic się nie dzieje. I wtedy nie zastanawiamy się tak zbyt często przynajmniej, co z tym autem będzie za parę lat. Tutaj mamy auto, które ma już pięć lat, to jest rocznik dwa tysiące szesnasty i z przyjemnością zobaczymy, czy w tym aucie wszystko gra, hula i lata tak jak powinno, tak jakby sobie producent tego zażyczył. To autko by zdecydowanie ładniej na osiemnastkach przynajmniej wyglądało, a tak mamy tutaj takie balony na, na, napięte na, na te felgi, na, nałożone na te felgi. Bok auta no, wygląda całkiem poprawnie, choć tutaj już widać delikatnie ząb czasu już nadgryza ten wygląd, te wszystkie wybrzuszenia, e, tutaj ten dodatkowy motyw z wyciętą szybką. W nowym Tiguanie już tego okienka nie ma, jest tutaj kawał blachy, w tym jeszcze jest. Chodźmy do tyłu. Moim zdaniem najbardziej, e, upływ czasu zdradza tutaj w tym aucie tył, który no, po tych reflektorach, po ogólnym wyglądzie tego, co tu się dzieje, no zdecydowanie przypomina auta Volkswagena sprzed pięciu, sześciu lat. To auto powstało na przełomie, jak już Volkswagen wpuszczał nowego Tiguana, czyli to jest rocznik dwa tysiące szesnasty, więc przynajmniej możemy powiedzieć, że będzie zapewne bardzo dopracowanym modelem z końcówki produkcji, także tak to powinno wyglądać. Jest to samochód z napędem na cztery koła, dwa zero T S I, ma dwieście koni i prawdopodobnie za jakiś czas zrobimy powtórkę tego auta, ponieważ właściciel, e, planuje dość intensywnie wyjazd do firmy zajmującej się chip tuningiem, gdzie obiecano mu poprawić pracę skrzyni, silnika, no i dodanie paru koni mechanicznych. Podobno ma wyjść z tego dwieście czterdzieści. Zobaczymy w przyszłości. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w bagażniku.
Wprawdzie właściciel zapewniał mnie, że w aucie nic nie zostawił, ale macie przynajmniej możliwość sprawdzenia, że tego typu bagaż mieści się bez problemu. No bagażnik nie jest może jakiś super wielki. Zobaczymy, czy nie da się przypadkiem powierzchni bagażowej. Oho, tu mamy też dodatkowe foteliki. Czy nie da się tej przestrzeni zwiększyć? Proszę. Da się przesunąć siedzenia. Czy tu się coś zwiększyło? No jest jakby trochę więcej miejsca, przy czym za siedzeniem kończy się podłoga bagażnika, jest taka dziura. No ale da się troszeczkę zwiększyć to bez składania foteli. Z ciekawostek, z tego co widzę, w tym aucie mamy tutaj kieszeń na narty. Czyli jeżeli lubicie szaleństwo po białym puchu, jazdy na nartach, to możecie sobie spokojnie zapakować tutaj narty na wyjazd, nie musicie montować żadnego bagażnika dachowego. No jest to wygoda i oszczędność w trasie w szczególności. Wnętrze tego pojazdu. No tutaj można powiedzieć, że jeszcze bardziej niż tył pojazdu, tutaj no, trochę zalatuje upływem czasu. Wszystko tutaj wygląda jak trochę takie archaiczne. No to model był projektowany, znaczy wyszedł w dwa tysiące dwunastym roku, więc też nie spodziewajmy się cudów tutaj wizualnych. Jest wszystko na swoim miejscu, wszystko jest pod ręką. Tutaj mamy lampy, sterowanie drzwiami jest dość wysoko, zwykle jest ono niżej, a tutaj mamy pod ręką na tej wysokości. Środkowy wyświetlacz, to jest całe centrum dowodzenia, przycisków tutaj zbyt wiele jakichś fizycznych nie ma. No tu są ustawienia, tutaj jest panel dotykowy, czyli wszystko sterujemy tędy, poza klimatyzacją, która ma kilka pokrętełek, również podgrzewanie szyby tylnej, podgrzewanie foteli, cyrkulacja powietrza zamknięta. To wszystko możemy tutaj z przycisku włączyć. Tutaj jeszcze mamy możliwość wyłączenia A S C i raz, dwa, trzy, cztery wolne miejsca, czyli coś jeszcze mogłoby się tutaj znajdować, ale tego w tej konkretnej wersji już nie ma. Zegary są klasyczne, analogowe, nic się tutaj Wam nie wyświetli, nie możecie sobie zmienić przyciskiem ich wyglądu. No mówię, auto z dwa tysiące dwunastego, to znaczy w sensie projekt auta z dwa tysiące dwunastego roku. Jeżeli chodzi o jakość materiałów, patrzcie jakie mięciutkie, aż da się to powyginać, tylko spokojnie, żeby nie urwać. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, miejsce, coś można sobie tu wrzucić, choć mnie by denerwowało, jakby coś tutaj latało. Schowki są, są cup holdery zamykane.
Tutaj mamy jakąś ładowarkę, jakby ktoś potrzebował się doładować. Zapalniczka też jest, schowek jest, jest regulacja oświetlenia w nim. Nie jest zbyt wielki, od razu mówię. W drzwiach schowki też nie są zbyt duże, jest możliwość tutaj włożenia jakiejś butelki. No i skóra. Auto ma przejechane powyżej dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów, niecałe sto. Jej wygląd skóry, przyznaję, jak na ten dystans jest bardzo dobry, przy czym nie wiem, czy to jest prawdziwa skóra, czy nie jakaś eko, ale to jakby kwestia gustu. No, w stanie jest naprawdę bardzo fajnym, czyli ktoś o to autko dbał. Jest tutaj automat, D S G. Zobaczymy, jak on chodzi. No, skoro jakaś firma bierze się za poprawianie jego pracy, to prawdopodobnie jest co w nim poprawiać. No, zobaczymy za chwilkę w czasie jazdy. Lustereczko jest, panie będą zadowolone. Schowek środkowy też jest w podłokietniku. Ten podłokietnik jakiś taki średnio chyba będzie wygodny, no ale zobaczymy. Są na dwóch różnych wysokościach. Dobra, zobaczmy z tyłu jak z miejscem. Siedzenia nie ruszam. Pierwszy niezawodny test. Tyle nad głową, czyli tak do mniej więcej stu dziewięćdziesięciu centymetrów się zmieścicie. Do przedniego siedzenia, no miejsca mam trochę do kolan, ale tego miejsca wiele nie jest. Fajny bajer, bo można to siedzenie przesuwać, przy czym do tyłu dalej już się nie da. To jest maksimum, więc tego miejsca jest tak akurat tyle, ile być powinno. Mamy tutaj z tyłu jeszcze nawiewy od klimatyzacji oraz gniazda U S B. No i jak widać, wygodnie sobie podróżuje tutaj jakiś młody człowiek. W cztery osoby bez problemu się tu zmieścicie. W pięć, no to tutaj na tym środkowym miejscu to, to głównie, głównie kwestia, żeby wieźć narty albo włożyć sobie kubeczki, bo nie wiem, tej szerokości to rzadko się kogoś znajduje. Chyba żeby go tak na pół przeciąć. No cóż. No to co, to jedziemy. Taram, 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 taram. O, wiecie co, to ja nawet chyba muszę przybliżyć się do przodu. To jednak trochę więcej miejsca na nogi z tyłu zostanie. Dobra, no to bio. Jest to auto z napędem na cztery koła, w związku z tym postanowiłem przetestować go na takim dość stromym podjeździe. Wprawdzie jest sucho i niewiele wyjdzie nam pewnie z tego testu czterech kół, Ale w zimie to by było fajnie. No, w bagażniku jest mnóstwo różnych dziwnych rzeczy, więc nie nastawiam się na to, że będzie cicho w czasie jazdy. Na pewno coś... No, fotelik też się telepie, także ja zakładam, że, że normalnie w tym aucie się nic nie telepie, bo, bo głównie to słychać właśnie z tyłu, z bagażnika i od fotelika. A jedziemy dość taką wyboistą drogą, która powinna różne tego typu mankamenty auta uwidocznić. Musicie przyznać, piękna polska złota jesień. A czemu on tak trzyma na tej jedynce? O, zredukował w końcu. Chyba faktycznie ta skrzynia byłaby zadowolona, gdyby ktoś jej nowy program wgrał. Jest dość sztywny. To, to jest dość typowe przy suwach, że one są sztywniejsze od niższych aut. Tego to również nie ominęło, przy czym całkiem komfortowo to zawieszenie wybiera nierówności. No dziwnie się czuję, naprawdę, bo ostatnio co chwilę auta były u nas z zegarami, które się wyświetlały na tablecie i można je było sobie modyfikować. A tutaj tej opcji nie ma. Myślałem, że to takie jest do niczego niepotrzebne, a proszę, brakuje mi tego. Nie można powiedzieć, żeby to auto było ciche. Przy dwa i pół tysiąca obrotów, jak dodaję gazu, to wyraźnie słychać silnik, ale poza tym, no i trochę skrzynia świruje. No miejsca trochę tu jest, nie powiem. Przy czym no, przez to, że są podłokietnik jest na innej wysokości niż ten podłokietnik w drzwiach, to tak dziwnie się człowiek czuje, taki krzywy trochę. Ale będą ujęcia z tymi listkami. O, jak ładnie. Ej, no. Są jakieś łopatki? O, teraz mamy przód, tył. Czyli jest możliwość ręcznej zmiany biegów. Sprawdzimy, jak to szybko działa. No mam wrażenie, że minimalnie wolniej niż w Volvo V sześćdziesiąt się to odbywa. Także faktycznie troszkę odświeżenia tej skrzyni by się przydało. Co do mocy, no samochód ma dwieście koni, więc Więc teoretycznie powinien się dobrze zbierać. Zaraz wyjedziemy z miejscowości, to, to, to sprawdzimy. No cóż, siedzę wysoko jak w ciągniku, traktorze. Nie powiem, jest to wygodne pod kątem widoczności, w każdą stronę wszystko widać. Lusterka są całkiem wygodne, choć mogłyby być ciut, ciut szersze. O, jest i ciągnik. Zawieszenie całkiem cicho wybiera te nierówności. To już wcześniej sprawdzałem, ale wtedy jechaliśmy bardzo wolno, teraz jedziemy szybciej. Mogę to z pełnym przekonaniem już powiedzieć, że jest dość ciche. Coś wpada w rezonans, no ale no mówię, nie jestem w stanie określić, czy to nie, nie te rzeczy z bagażnika. O, przyspieszenie jakieś jest, potwierdzam, natomiast hamulce, no mam wrażenie, że wciskam nogę w wielki kawałek gumy, a w efekcie coś, to auto hamuje, ale tak nie za bardzo. No hamulce bym sprawdził po tych dziewięćdziesięciu trzech tysiącach. No ogólnie całkiem poprawnie się tym autem jedzie, tylko skrzynia świruje, redukuje, potem zrzuca na wyższy. No, ja mam taki dziwny pomysł, jako że jest tutaj kawałek drogi kamienistej, auto ma podobno napęd na cztery koła, zobaczmy, jak tym autem się jeździ w terenie, takim dość cywilizowanym. Tu coś rezonuje, to już nie jest z bagażnika. Ach, pięknie tu jest. Powiem Wam, że to auto mi pasuje do takiego klimatu wiejskiego i to bardzo. Jak tu jest ładnie. Starzeje się. Ciągnie do natury.
Chciałbyś mieszkać w tej miejscu?
O Jezu, jak bardzo. I najlepiej, żeby w żadną stronę sąsiada nie widzieć. No, jesteśmy na szczycie świata. Łękawica. Widoki w każdą stronę piękne. Idealne miejsce dla tego auta z napędem na cztery koła. Jakby było tu błoto, śnieg. Ono przejedzie. Teoretycznie. Może kiedyś będzie nam dane sprawdzić właśnie w takich warunkach takie autko. Wow, strefa zamieszkania. <laughs> Okej. Jako prawdziwie szanujący się Volkswagen ma on kamerę cofania. Jest jakaś taka lekko jakby zdeformowana, ale, ale jest. Ułatwia to jak zwykle cofanie, przy czym tej, te linie się nie ruszają na boki.
W mieście Tiguanem zapewne też sobie poradzicie. On nie jest zbyt wielki gabarytowo, więc powinien się spokojnie zmieścić na wąskich dróżkach miejskich, przy czym mam wrażenie, że promień skrętu w tym aucie jest wyjątkowo duży. W związku z tym, jak wjedziecie w jakieś wąskie uliczki na Starym Mieście, to możecie mieć trochę problemów. Znowu ta skrzynia. Nagle auto przyspieszyło, choć nic nie robiłem. No, na tych wąskich uliczkach mogą być niewielkie kłopoty z kręceniem kierownicą, natomiast ogólnie również nadaje się to auto raczej do miasta. W trasę powinno być fajne, wygodne. O, będziemy testować cztery na cztery. Pam, param, pam, pam. Mądrzejszy system niż kierowca. Nie pozwala sprawdzać rzeczy w trakcie jazdy. For your safety, this menu is not available while driving. Dobra, widzimy, że w tym aucie nie ma polskiego języka. Musicie się uczyć języków, po prostu nie ma innej opcji. No upierdliwe to jest, szczerze mówiąc, że nie można w czasie jazdy czegoś zrobić. Co by tu jeszcze zepsuć? Zobaczymy może, jak daleko da się do góry podjechać tym siedzeniem. Ostatnio lubię ten test. No, czuję, że jeszcze mam kawałek do sufitu. Pas mnie zaczyna trochę już gnieść. O, koniec. E, źle nie jest. W poprzednich autach zawsze ryłem głową o sufit, a tutaj nie. Ciu, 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 ciu. Nie no, wybaczcie, jest tak kolorowo dookoła, że zamiast się patrzeć na auto i zastanawiać nad tym, co wam mówić, to po prostu oglądam widoki. Po krótkiej przygodzie z Tiguanem e, muszę stwierdzić, że no, jak wiecie, no ja S U V-ów specjalnie nie lubię, one są takie, jakie są, ja wolę auta niższe, natomiast trzeba przyznać, jeździ się tym autem całkiem przyjemnie. Jestem przekonany, że poprzedni właściciel, no można by o nim powiedzieć, chłop płakał, jak sprzedawał. Auto w dobrym stanie, muszę przyznać, jak na około sto tysięcy kilometrów. Większość rzeczy, które się w nim telepały, to były te skrzynki w bagażniku i fotelik dziecka.
Więc jest całkiem ciche. No, skrzynia troszkę szalała, redukcje, jakiś bieg do góry wskakiwał w dziwnych momentach, w których w innych autach, no, wydaje mi się, że te skrzynie inaczej troszeczkę chodzą. Także to jest do poprawy. Z mojej strony ja bym te kilkadziesiąt koni jeszcze chip tuningiem dołożył, bo na pewno da to, tchnie to nowego ducha w to auto, że tak to ujmę. A może mieć to też pozytywny wpływ na, na ilość spalanego paliwa, czyli zwykle po chip tuningu ta ilość troszeczkę spada. O tym już kiedyś wspominałem i tego się będę trzymał, ponieważ testowałem to samodzielnie i wiem, że tak jest. Dobra fura, nie dla mnie, ale jak ktoś lubi suwy, niekoniecznie takie duże, Tiguan jak najbardziej jest ok. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie dać subskrypcji, łapka w górę, dzwoneczek, żeby wszystkie nasze produkcje do Was docierały prosto do Waszego smartfona lub komputera. Na razie i do zobaczenia.